S K Kraśnik.
News.
Agnieszka Niećko, czas na S K Kraśnik News. Korepetycje dla uczniów od uczniów. Młodzież z zespołu szkół numer dwa przygotowuje lekcje online, w których rozwiązują zadania oraz tłumaczą zagadnienia z dziedziny matematyki. To w odpowiedzi na zmiany w edukacji, które wywołała epidemia koronawirusa. Na razie swoim rówieśnikom pomogło pięciu uczniów, którzy przygotowali materiały głównie z dziedziny trygonometrii.
Naszkicuj wykres funkcji f od x równa się c h z sinus x.
Pokażę zależności między funkcjami trygonometrycznymi tego samego kąta ostrego.
Tomasz Grębski, jestem nauczycielem matematyki w zespole szkół numer dwa. Jeżeli uczeń staje w roli nauczyciela, to musi się zagłębić w każdy szczegół.
X równa się pi szósty. No i to jest odpowiedź do tego zadania. Mam nadzieję, że zadanie się podobało, a ja w przystępny sposób je wytłumaczyłem.
Przygotowane materiały znajdziecie na stronie rej kropka edu kropka p l.
S K Kraśnik.
News.